Siemaneczko, tutaj Krystian. Jestem nowym youtuberem, youtuberem, ale coś mam dla was. Nowy filmik, jak zbudować samochód z Lego. Potrzebujemy jednej osi, takiej trochę innej, yy, grill, dwie takie lampki, dwie, znaczy dwie niebieskie i dwie czerwone. I trzy takie, takie części zwykłe. Jedna takie światełko czerwone, ale okrągłe z Lego. I jeden na cztery płaski element taki. Cztery błotniki. Jeden dwa na dwa taki płaski. Jeden na trzy taki element. Jeden taki trójkątny jakby. Cztery na dwa. I dwa na cztery taki element jakby prostokąt. Kierownicę. Dwa na jeden płaski. Jakby taki i chwytak. Taki zwykły. Znaczy nie chwytak, ale coś innego. I maska taka. Znaczy nie maska, jakby taka część zwykła. Można w różnych zestawach Lego zdobyć takie coś. Dwa kuli, takie kulki jakby. Żółte, nie lampki. Żółte normalne. I okrągła biała część taka. I nie jak taka, przezroczysta trochę, tylko normalna, zwykły kolor. kolor. Cztery, cztery koła. Jeden chwytek taki, nie chwytak, ale z dziurką. Dwie takie maski. Inne trochę. I w Lego Ninjago chyba zestawie powinno być. Jedna maska. I cztery na cztery taki kwadrat. Znaczy, o, dwie takie dwa na dwa na dwa. Nie jeden, tylko dwa. Dokładnie. No to zaczynamy. Bierzemy oś. Wkładamy koła. Ale to mogą być, znaczy wszystkie części muszą być takie same, ale mogą, mogą mieć inny kolor. To, no, to nie chodzi o kolor, tylko żeby yy, był taki sam samochód. Kolory są nieważne.
Koła też obojętnie jakie. O, to już mamy. Później bierzemy ten dwa, dwa na cztery i dwie takie, takie nie wiem, jakby spoiler czy coś i budujemy. Tutaj jeden, tutaj drugi i kierownicę. I to stawiamy od, na środku jakby. Później bierzemy cztery błotniki i stawiamy tu, tu i jeszcze tu i ostatni tu. Obojętnie kolory. Później bierzemy tak jakby yy, dwa na cztery, taki jakby trójkąt i stawiamy nie, nie przed, ale z tyłu. Z tyłu, bo to będzie tył samochodu. I, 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 i. Później bierzemy taką jakby maskę. Później dostawiamy czerwony, niebieski, kwadraty. Czerwony i niebieski, kolejne kwadraty. Później bierzemy y, grill i dostawiamy po środku. Później bierzemy ten jeden na cztery płaski i stawiamy jako zderzak. Później stawiamy do przodu. Później bierzemy dwa na dwa płaski i dostawiamy, żeby się trzymało. Dobrze. Później bierzemy tą maskę, bo tutaj jest ten kwadrat i doczepiamy. Później bierzemy taki cztery na cztery. Później bierzemy dwie te takie maski i doczepiamy tu i tu. I później bierzemy tak. dwa na dwa kolejny kwadrat stawiamy tu. Później dwa na jeden płaski tu. I, os i ostatni taki jakby spoiler, taki malutki. Taki dwa na jeden i stawiamy tak, że wyglądało taki jakby spoiler. Odwracamy i wkładamy do naszego samochodu. I takie coś ze spoilerem. Później odstawiamy, bierzemy tak. Jeden taki biały, dwa niebieskie, jeden czerwony, trzy na dwa, jeden taki chwytak jakby z dziurką, jeden chwytak taki, no inny. Później bierzemy chwytak niebieski, obojętnie kolory. Później doczepiamy taki z kulką. Później bierzemy yy, biały i później stawiamy czerwony do niego.
Później żółte, bo to będzie rura wydechowa. Bierzemy nasz jeep, odwracamy na tył, doczepiamy tak. O, takie coś. Później to jakby lampka to będzie jedna. Tak. Doczepiamy rurę wydechową tutaj. O, tylko ja nie mogę z jedną ręką. To poczekajcie. E, e. A nie, on na odwrót. I to powinno wyjść takie coś. Później stawiamy ten jeden na trzy, czy trzy na jeden i doczepiamy. Oj. O nie, odwrotnie. Znaczy, robimy tak. Najpierw niebieski. Odwrotnie ja, przepraszam bardzo. Stawiamy tak. Nie, odwrotnie. Najpierw stawiamy tak. Później to. I później rurę wydechową. Przepraszam bardzo, moja wina. Jestem zapominalski, bo już dawno nie budowałem z Lego, a zapomniało mi się trochę. Proszę, i jest. I doczepiamy to. Tą część. trzy na jeden. I jest taki wóz. I to wszystko. To będzie mój pierwszy, wo-, e, pierwszy filmik z Lega. Tu jest ten grill. Tylko go nie widać dobrze. I to wszystko. No dobrze, dziękuję za oglądanie. Nazywałem się Krystian Wo-, nazywałem się Krystian Wojownik jeden dwa trzy kropka P L. No to dziękuję za, za... Bardzo bym prosił za subskrypcję i łapkę w górę. Dzięki!